Krytykuj w cztery oczy, a chwal publicznie. Myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jak to jest istotne. I czy to jesteśmy w domu, czy to jesteśmy w firmie, to tak naprawdę ta zasada powinna działać wszędzie. Czyli uwaga, jesteś w domu, na przykład siedzisz przy stole z rodziną i chcesz kogoś skrytykować, to raczej nie rób tego bezpośrednio przy wszystkich, tylko porozmawiaj z nim w cztery oczy. Jeżeli chcesz kogoś pochwalić, to wtedy przy stole jest super miejsce. To samo dzieje się w firmie. Tak naprawdę krytykujemy bezpośrednio w cztery oczy, zabieramy do gabinetu, rozmawiamy bezpośrednio z tą osobą, bo lepiej dokonać takiej krytyki, żeby nie zrobić pośmiewiska z tej osoby w e, oczach innych współpracowników czy wspólników. Natomiast jeżeli chodzi o chwalenie, to chwalmy publicznie, tak na, na spotkaniu, na y, jakimś większym takim zrzeszeniu, bo wtedy ta osoba czuje się doceniona. Inne osoby również, jak słyszą tego typu pochwałę, to też widzą, że jak coś zrobią dobrego, to też zostaną pochwalone. I zobaczcie, jaki przykład. Rozdawanie nagród. Nawet taka nagroda Mieszkanicznik Roku jest kwestią tego typu, że rozdajemy ją publicznie, czyli chwalimy kogoś publicznie, więc jest bardzo ważne, żeby trzymać się tej zasady i w domu, jak również w biznesie. Chwalimy publicznie, krytykujemy bezpośrednio w cztery oczy. Trzymajcie się tej zasady, a na pewno będzie więcej z tego pożytku niż szkód. Oczywiście zachęcam Was również do tego, żebyście subskrybowali kanał, nacisnęli dzwoneczek, bo wtedy dostaniecie informację o tym, że pojawił się nowy film. Wszystkiego dobrego!